Uta takar shwadan. Izila masijan hasdagwa. Batri takar kalapara. Laiwasu udam ul hahayarsh. Takar bal tashadaus.
Siemanko, ja jestem BetterStayClose i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Far Cry Primal. W ostatnim odcinku udało nam się wykonać misję polowania na mamuta, a w tym odcinku zobaczmy, cóż moglibyśmy zrobić ciekawego. Mamy tutaj nieopodal misję Windzia, by uwolnić zwierzęta. Na pewno się udamy w tę stronę. Tylko teraz, czy my chcemy zbadać odległą jaskinię w dalszej kolejności? Czy może już udamy się na polowanie na krwawego pazura? Tutaj poziom zagrożenia mamy jeszcze bardzo wysoki. Dobrze, na początek uwolnijmy Windzia. Może zrobilibyśmy to na naszym dzielnym tygrysku. Okej, lecimy. Przy okazji pozbieramy trochę zasobów. Podejrzewam, że jak zwykle mamy ich niewiele w wiosce. O kurczę. Jednorożec nasz tutaj troszeczkę zaskoczył. Kawał silnego skurczybyka.
A, spróbuję go przechytrzyć tym drzewem. Oj, może być ciężko. Idziemy do wody. Podejrzewam, że on nie będzie z nami podążał. No, niestety we dwóch nas otoczyli. No, chodź do wody, spryciarzu. Okej, zrezygnował. Niestety nie na długo. Kurczę, jeszcze nie mam pomysłu, w jaki sposób go pokonać. Może skały nam pomogą. No i się ulotnił. Dobra, przywołamy od razu naszego tygrysa szablozębnego. W ten oto sposób udało nam się uratować zwierzątka. O proszę, już tutaj podbiega do nas spryciarz. Gdzież on się podziewa? Tutaj jest.
Ni, ni.
No, uleczymy naszego kociaka, od razu oskurujemy nosorożca. Okej.
Okej, co my tutaj mamy w pobliżu? Mamy w pobliżu placówkę gnijących flaków. Poziom zagrożenia jest niestety bardzo wysoki. Myślę, że na chwilę obecną nie jesteśmy gotowi. Więc może udajmy się na to polowanie, na krwawego pazura. Ale najpierw zajrzymy do wioski i zobaczymy, czy tam przypadkiem nie mają dla nas jakiegoś fajnego zadanka do wykonania. No i oczywiście uzupełnimy zapasy. No coś ci nasi <laughs> współplemieńcy nie wysilają się, nie zbierają zbyt wiele tych zasobów. A szkoda, bo mamy już sporo mieszkańców. Zobaczmy budynki. Łupek i to tak niewiele, skóry borsuka.
Winja.
Będziemy musieli w końcu się udać na polowanie, na te borsuki. No ale to myślę, że w dalszej kolejności. Teraz tak, może byśmy zajrzeli do naszego najmniej lubianego współplemieńca, jednorękiego, szalonego rzemieślnika. Zobaczyli, czy ma dla nas jakieś fajne zadanie.
Fmaida! Mubaldam ci tatista. Nuta bal fnagu taticha. Waida shanchi. U apakwam. U kwar kwar shwada ta darfa takwa.
Haya, Shwaldam darfam kwa.
Ugas fnagu. Waidata. Su fnagu. Barju yaha. Shwada! Oh!
<laughs> Doskonale, doskonale się bawi, widzę.
Faran parkun! Ura fnagu bauga. Ta faran parkun shwada. Su! Ha nawa kwarbi taticham. Na kwarbi balugas fnagu, eh? <laughs>
No dobrze, zobaczmy. Zadanie dosyć blisko, poziom bardzo wysoki. Myślę, że spróbujemy. Jeszcze tylko zajrzymy, czy... Okej, potrzebujemy północnych materiałów sporo. Trzeba się będzie udać na północ w niedalekiej przyszłości. A teraz biegniemy wykonać tą misję. Zobaczmy w ogóle, co to jest. To jest... Musimy wejść na urwisko, używając szponu do wspinaczki i zebrać z orlich gwiazd rzadkie pióra. Okej. Mieliśmy już kilka razy do czynienia z orłami. Niestety nie udało nam się żadnego pokonać. Były zbyt szybkie i odlatywały, ale być może teraz będzie troszeczkę inna sytuacja. Zobaczymy. Kurczę, strasznie daleko. Chodź tu, słodziak. Podjedziemy sobie, będzie szybciej. Lecimy, tygrysek. Wskakuj, wskakuj. Windzie, ale my ich mijamy. Mamy troszeczkę inny cel. Kurczę, musimy się przeprawić przez wodę. Niestety nasz tygrysek nie potrafi pływać. Będziemy musieli to zrobić sami. Chyba że znajdziemy jakąś płytką przeprawę. No może uda się tędy. Zaraz zobaczymy. Odebrzeć najeźdźców musimy. No jak już tutaj jesteśmy, to spróbujemy. Teraz możemy się poczuć troszeczkę jak w przygodzie Assassina. Okej.
Już tam na górze widzę gniazda, tutaj też jest. Mamy jedno rzadkie pióro. Tutaj jakaś jaskinia. Zobaczmy, co jest w środku. A, nie damy się oszukać wężowi. Ajajaj, tego nie zauważyłem. A, giń, żmijo. Rozejrzyjmy się tutaj jeszcze chwilkę. Nie możemy jej oskurować, nie. Chyba nic tu więcej nie ma. Tam już byliśmy, teraz przejdźmy, oj, przejdźmy, kurczę, byśmy przeszli zaraz. A jeszcze te ptaki. Chyba trzeba będzie używać łuku na nie. Oj! Oj, oj, oj. Było blisko. Musimy uważać, to jest troszeczkę wysoko. Z tego co widzę, już ktoś tam przekonał się o tym doskonale. Tam na górze jest jeszcze jedno gniazdo, tylko w jaki sposób się tam dostać? Tam, okej. W tamtą stronę. Dobra, spróbujmy. No, dosyć szybciutko przemieszczają się. Kurczę, szybciutkie są. Dobra, my lecimy dalej.
A musimy troszeczkę uważać na te spryciarze. Ciężko będzie je pokonać, kurde. A może i nie będzie ciężko. Chyba znalazłem już sposób. Okej, spróbujmy się przedostać dalej. No, jest dosyć wysoko. Na szczęście się udało dosyć sprawnie pokonać ten kawałek. Tutaj mamy jednego Okej. Postanowił nas nie atakować. Zobaczmy tylko, czy mamy strzały. Udamy się teraz dalej, tylko kurczę. W którą stronę? Tam już byliśmy. Tam jest jeszcze jedno miejsce. Musimy tylko rozwikłać, w jaki sposób się tam dostać. Okej, jesteśmy, tylko teraz jak tam się dostać? Mamy trochę zagwozdkę. Może tutaj jakoś? Kurczę, no. Uparte ptaki.
Kurde, szybko latają strasznie. Może po prostu spróbuję tam przeskoczyć. I w jakiś sposób dostać się na górę. Może po tych skałach tutaj się uda jakoś wdrapać? No niestety nie zanosi się na to. Tutaj troszeczkę może szukamy grę. Uda się poprzeskakiwać. I tutaj spróbujemy sobie podbiec. Trochę naokoło, ale być może się uda dostać w tamto miejsce. Tutaj małe tarapaty. A jest, udało się skoczyć, tylko teraz... Okej, tutaj już opuszczamy teren misji, tego nie chcemy. Tutaj nie widzę nigdzie miejsc do chwytania się. Więc spróbujmy wrócić jeszcze raz w tamtą stronę. Bo tam się nie da chwycić, chyba z tego co widzę. Wygląda na to, że nie. A może tutaj dołem jakoś trzeba będzie spróbować przejść naokoło może? Jest jakiś sposób? Nie. Z tej strony na pewno nie. No za chwilę może się okazać, że byliśmy już tutaj. I po prostu nie znaleźliśmy kolejnego miejsca do chwycenia się. No tutaj kurczę. Dziwne to troszeczkę. Bo tutaj po tych pnączach nie da się wejść do... Da się wejść do góry po tych pnączach. Ajajaj, moi drodzy.
Gdybym ja to wiedział wcześniej. Dajcie już spokój. Jeszcze jedno piórko. Dobra, musimy się pozbyć tych. Okej, który następny? Poleciał sobie. Tutaj mamy do zebrania oczywiście piórka. I do odnalezienia jeszcze jedno pióro. Kurde. No z łuku to ja strzelcem na pewno najlepszym nie jestem. Tutaj też nie. Gdzie jest to ostatnie miejsce? Kurczę, nie da się ich w żaden sposób skontrować, jak one tak nalatują na nas? To jest podejrzane aż. Chyba że po prostu trzeba jednego orła zastrzelić, żeby uzyskać to pióro. Zaraz sprawdzimy. Albo będzie tutaj. Dokładnie. Skaczemy do wody w takim razie. Będzie zjawiskowy skok. Udało się przeżyć. Troszeczkę ryzykownie, ale z przytupem. Można powiedzieć, że z przytupem udało się zanurkować. Teraz musimy tylko powrócić do wioski i oddać zdobyte pióra. A tam widzę, coś fajnego pływa. Spróbujmy to złowić. Okej, to jest duża rybka dosyć. Zobaczmy, gdzie jest. Okej, nie udało się trafić.
Dobra, myślę, że nie mamy na chwilę obecną potrzeby, by gonić za tą rybą. Na pewno jeszcze kiedyś uda się ją zdobyć. Okej, i teraz tak, na początku musimy wrócić, by oddać te pióra. Zobaczymy, czy będzie od nas je chciał. Nasz szaleniec. Proszę bardzo.
Udam guarjarshan winja dam schweikarsh. Chuanta draubarsh. Mi sharm hadarsh. Na sharm hu yakam, ma chuanta yakam. Udam guarsh maigai. Chuanta sakman yinacha. Tunawa winja chuanta damsham.
Okej, czyli mamy od ciebie kolejne zadanie. Zobaczmy. Tutaj, o, dosyć bliziutko. Musimy odebrać kawałki starego totemu Wenja.
God!
Ale widzę, że już jest po zmroku. Więc uzupełnimy zapasy i myślę, że już o poranku postaramy się wykonać tą misję. Przy okazji zobaczmy, co się dzieje w naszej wiosce wieczorami. O, proszę bardzo. Mamy kolejnego grajka. A tu widzę, koleżanka świetnie gra na flecie. No myślę, że tym miłym akcentem zakończę dzisiejszy odcinek. Żegnam się z wami oczywiście, moi drodzy. I do następnego.